Siemaneczko moi drodzy, z tej strony Krzysiek z firmy remont4you i dzisiaj taki szybki tutorial, jak wyciąć elkę pod półkę właśnie na szampony, jak w tym przypadku pod prysznicem, i wyszlifować ją do kąta 45 stopni. Po pierwsze musicie sobie zdjąć dokładny wymiar. Ja do tego celu używam calówki, według mnie to jest najlepsza miarka dla glazurników. Pamiętajcie o tym, żeby dodać grubość fugi. Najwygodniej jest sobie podłożyć po prostu pod koniec calówki krzyżyk, jaki używacie. W moim przypadku to jest akurat 2 mm, tak więc można sobie taki krzyżyk właśnie podłożyć. Wtedy będziecie mieli idealny wymiar, taki, który po prostu musicie wyciąć. Następnie, moi drodzy, warto mieć dobrze zaostrzony ołówek. Pamiętajmy o tym, że docinamy czasami płytki z dokładnością do połówki milimetra. Czasami tak się zdarza. Jeżeli ta linia zaznaczona ołówkiem będzie gruba, tak naprawdę wy nie będziecie wiedzieć, czy macie ciąć na środku linii, czy z jednej strony, czy z drugiej strony, dlatego warto dbać o to, żeby ołówek był zawsze, moi drodzy, ostry. W następnej kolejności trzeba sobie wyciąć otwór na środku. Ja używam do tego celu koronki, to jest chyba rozmiar, nie wiem, 35 albo 40, nie pamiętam dokładnie. Z jednej strony dojeżdżam szlifierką kątową i uważam na to, żeby trzymać się jakieś 2 mm poza narysowaną linią. Pamiętajmy o tym, że każda tarcza, nawet najlepsza, może powodować jakieś wyszczerbienie na płytce. Zależy to od wielu czynników, od jakości tarczy, od płytek, czy płytki są bardzo szkliwione jakąś grubą warstwą szkliwa, czy są to tylko płytki polerowane, tak więc mogą pojawić się wyszczerbienia i warto po prostu zostawić sobie te 2 mm, żeby ewentualnie sobie dopolerować padem do linii, którą wcześniej zaznaczyliśmy. Następnie oklejam sobie taśmą z jednej i z drugiej strony tylko i wyłącznie dla kontrastu i spoleruję po prostu do linii, wcześniej oczywiście zgrubnie szlifując narożnik 45 stopni. No, było już kilka filmów na kanale, jeżeli chodzi o szlifowanie narożników. Jeżeli nie wiecie, wpiszcie sobie w lupkę w YouTubie szlifowanie 45 stopni remont4you i na pewno jakieś materiały Wam wyskoczą. Dopracowanie samego narożnika wewnętrznego jest dosyć ciężkim tematem, dlatego, bo jeżeli macie tylko jakąś dużą szlifierkę z tarczą diamentową, no to jest dosyć ciężko wyrównać narożnik, żeby on był ostry, żeby był bardzo fajnie wykończony. No dlatego ja używam po prostu akurat Dremela z małą tarczą diamentową, z drobnym nasypem i sobie po prostu dopracowuję. Też bardzo fajne urządzenie i w sumie nawet nie wychodzi jakoś tam mega drogo. No i teraz, moi drodzy, temat kontrowersyjny. Ile glazurników, tyle opinii. Wzmacnianie narożników wewnętrznych w płytkach. Jeżeli chodzi o elki, moi drodzy, to na podłodze, jeżeli tylko mogę, odradzam inwestorom wycinanie kształtów wewnętrznych i wklejanie takich elek. Jeżeli chodzi o ściany, dopuszczam takie elki, ale no też od jakiegoś czasu staram się wzmocnić taką elkę w narożniku. Ja tutaj do tego celu używam żywicy dwuskładnikowej firmy Tenax.
Jest ona żywicą chyba epoksydową, bardzo mocną, bardzo mocno trzymającą właśnie i metal, i płytkę. I jedyną wadą tej żywicy jest to, że ona dosyć długo wiąże, tak więc no najlepiej sobie taką elkę przygotować wcześniej, poczekać kilka godzin, aż ta żywica sobie złapie i dopiero wkleić na ścianę. Do zazbrojenia używam takich kątowników ciesielskich kupionych gdzieś tam w Castoramie, wklejam właśnie na tą żywicę i po prostu no wtedy można powiedzieć, że śpię spokojnie. Pamiętajmy o tym, że wycinanie kształtów wewnętrznych w płytkach jest z punktu widzenia fizyki najgorszym, co można zrobić. Pojawiają się wtedy naprężenia w płytkach, wszystkie siły skumulowane są właśnie tutaj w tym narożniku i czasami te siły muszą mieć ujście i po prostu elka sobie pęka. Tak więc warto przyłożyć wszelkich starań, żeby po prostu zapobiec temu pęknięciu. Tak przygotowaną elkę wypadałoby teraz wkleić. No i tutaj, moi drodzy, nie ma raczej filozofii. Nakładamy klej zarówno na podłoże, jak i na płytkę. Ja akurat używam metody kombinowanej, czyli nakładam grzebień na płytkę i na podłoże. To jest akurat grzebień, o ile się nie mylę i dobrze pamiętam, 8 na 8 mm. No i też warto ten grzebień w jednym kierunku sobie nakładać, zarówno na podłożu, jak i na płytce, żebyśmy niepotrzebnych pustek powietrznych nie zostawiali pod płytką. No to jest akurat taka wskazówka z mojej strony. No i druga sprawa, żeby tego kleju było wszędzie równomiernie na całej powierzchni pod płytką, bo tutaj jeżeli na przykład będziecie mieli jakąś górkę w narożniku, dociskając elkę, po prostu ten klej będzie stawiał opór i ta elka po prostu podczas dociskania może Wam pęknąć, a tego byśmy raczej nie chcieli. Płytkę wkładam na swoje miejsce i przystępuję teraz do ustawiania. Wcześniej oczywiście zapinam sobie system do poziomowania, ale tylko wstępnie, żeby ta płytka mi się za bardzo nie ruszała. Ustawiam ją do fugi, ustawiam ją do lasera, do płaszczyzny, do miarki, tak jak ustawiona być powinna. I tyle, cała filozofia. I teraz, moi drodzy, zwróćcie uwagę, jak będę dociskał właśnie tą krótszy fragment elki. I tutaj właśnie przy takim dociskaniu i przy takich ruchach istnieje ryzyko największe, że coś może się wydarzyć. Dlatego są te kątowniki wklejone na żywicę epoksydową, które też wcześniej oczywiście wstępnie sobie związały. One już w tym momencie pomagają no, przy wklejaniu płytki nawet, tak, żeby ona gdzieś tam sobie nie strzeliła. Tutaj akurat tak się składa, że w półkę wchodzą dwie elki, jedna większa, druga mniejsza. To mniejszą oczywiście analogicznie tak samo docinam jak większą, z tym, że jest ona mniejsza. I tyle, moi drodzy. Nie ma może jakoś dużo filozofii w tym, żeby docinać takie elki, ale uważam, że jednak troszeczkę wprawy i narzędzi trzeba mieć. Nie są to rzeczy trudne, na pewno trzeba troszeczkę doświadczenia, trochę cierpliwości i wydaje mi się, że temat jest do opanowania.
Jeżeli już jesteśmy przy narzędziach, no to odsyłam Was do opisu pod tym filmem. Tam będziecie mieli link do mojego sklepu internetowego z narzędziami właśnie do glazury. No też również tymi, które widzieliście dzisiaj na filmie. Jeżeli macie ochotę, zapraszam do kupowania. Kupując w moim sklepie, wspieracie rozwój tego mojego małego kanału. Dziękuję Wam za oglądanie, pozdrawiam i do następnego odcinka. Na razie.